Jak widać, ja jestem chłopak z gór, z Zielonej Góry, ale lubię góry, drodzy zielonogórzanie. Wiem, że głosujecie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie głosy w plebiscycie Telekamery. W tym roku kolejny raz, piąty raz dostałem nominację w kategorii najlepszy prezenter i czuję się trochę jak Leonardo DiCaprio. On też pięć sześć razy był nominowany do Oscara, nigdy nie dostał. Dopiero za piątym czy szóstym razem właśnie trzymał w ręku statuetkę. Mam wrażenie i trzymam mocno kciuki, żebym w tym roku to ja zamienił się w boskiego Leo i w końcu po tych kilku nominacjach dostał tę telekamerę, ale nie, ale nie dostanę jej bez Was, bez Waszych głosów, dlatego dziękuję za wszystkie es em esy, wszystkie głosy i sercem jestem jak zawsze z Zieloną Górą. Może jedną nogą w Warszawie, ale drugą i sercem zawsze Zielona Góra. Dziękuję, bardzo mocno Was wspieram i pozdrawiam. Bartek Jędrzejak.